Nikt mnie nie widzi i nikt mnie nie słyszy, to ja sobie mogę tu wstępować i wstępować bez żadnego logicznego powodu. Na przykład niekiedyś komu wydaje się, że mnie widzi i słyszy. Wtedy mogę mieć czworo ramion albo jestem krzakiem płonącym. Na przykład pani. Pani wydaje się, że mnie widzi. Radziłbym pani, o ile to możliwe, ale oczywiste jest, że to nie jest możliwe. Niech pani sobie już nic nie wyobraża. O! Nastała w pani głowie chwilowa pustka. Błogosławiona. Błogosławieni. Skoro już jestem taki samotny, może sobie zaśpiewam dla siebie piosenkę, która absolutnie nic nie znaczy. Po jednorazowym wzmożeniu stwórczym ja już nic nie mogę z siebie wycisnąć, nawet fantomowego pryszcza na mojej fantomowej twarzy. Chyba jestem słodkim Jezusem, jestem taki dobrze mi z tym, czekoladowym Jezusem, jestem i spełniam się w tym. Chyba jestem słodkim Jezusem, jestem taki dobrze mi z tym, czekoladowym Jezusem, jestem i spełniam się w tym. Nie chodzę do budy w niedzielę, nie klęczę w cerkwi, w kościele, nie znam Pana Świętego Jana, o inna mi droga pisana jest. Jezus i tak mnie kocha, pewnie bardziej niż bym chciał. Co niedzielę sypię brokat, narkotyczny pył i miał, narkotyczny pył i miał. Chyba jestem słodkim Jezusem, jestem taki dobrze mi z tym, czekoladowym Jezusem, jestem i spełniam się w tym. Chyba jestem słodkim Jezusem, jestem taki dobrze mi z tym, czekoladowym Jezusem, jestem, jestem i spełniam się. Nie widzą mnie, nie słyszą mnie.